To miał być z nimi razem, już nie chcę.
No, prawie 20 tysięcy. I co?
Tak.
No miało być więcej.
I mało, mało, wracamy.
Wrócimy tu niebawem, jak tylko będzie można.
Także wrócimy.
Daliście przeciwnikom żadnej szansy.
Byliśmy twardzi.
Właśnie.
Ale przejęliśmy wszystkie ich jakby rundy, żadnej sali nie,
Tak, także tak, musimy im podziękować absolutnie, bo rzeczywiście
że nam je oddali.
Ale wszystkim.
wykonali... Nie, no my przejęliśmy, ale oni wykonali kawał dobrej roboty, także...
Ale może dzięki temu swoją metodę też wypracowaliśmy. <laughs> Jest to w tym szaleństwie jakaś właśnie metoda.
Następny raz jak znalazł.
Tak jest. Practice makes a master.
Nie, nie, emocje są.
Tradycyjnie, z którym pytaniem było najwięcej?
Z tym o przesądy i o...
Demoludy.
Finałowym.
No.
A to do finału za chwileczkę wrócimy. Najpierw o grze powiemy.
No,
Było łatwiej niż ostatnio.
Chyba te demoludy.
nie, te demoludy mnie
Bo tak...
Tak.
zaskoczyły generalnie, ściana jakaś wschodnia. <laughs>
Mhm.
Ale poradziliśmy sobie, PRL.
Nie, no to tak jeszcze coś tam się z tego pamięta, ale jakoś tak, no tak bywa, że nie wiem, jakaś ściana się robi i się brakuje słów, nie?
Jest presja czasu, chwili i tak.
I chce
No i to
Ale dokładnie, bo to
się wybrać też
tak było.
jest tak, ale to też jest tak, że właśnie przychodzi nam coś na myśl, tylko jak to nazwać, tak?
najlepsze, tak? Bo to jest...
Wiemy, o co chodzi, ale jak to nazwać?
I jak ktoś to nazwał, tak? Czy to będzie na tablicy, bo...
Tak, no właśnie, albo jak ktoś tam, jak ankietowani to mogli nazwać, więc jakby tutaj.
No tak jak trzeba próbować, no bo inaczej jeżeli cokolwiek się powie, to